Odpaliłem nagrywanko. Dobra,
X D.
Dobry.
co, ej, co mam kupić?
X D.
Co mam kupić?
<laughs>
Co mam kupić?
Ja tam pozdrawiam YouTube.
A jak to mam po...
X D.
Pozdrawiam YouTube.
Co mam kupić, ej?
Pozdrawiam.
Co mam kupić?
Kup y, począt-, począt-, przedmioty początkowe po prostu na razie. Ja też jestem dobry.
Ale oni mają przerypane.
To tak powiedział.
Ja.
Ja tu, wiesz, robię kici kici miał, będę ciebie brał.
Będę cię... Ja ciebie też. Wszystko, a to <laughs> widzicie go?
X D.
Ja nie wiem, co mam maksować.
Eee...
Q.
Ku możesz maksować.
Ej, co mam dalej kupić?
Ja bym szedł w Black River.
No, Black River.
No to Czarna Rzeka.
Cleaver.
Ale nie ma czegoś takiego jak Czarna Rzeka.
Black Cleaver.
A tasak! Ja też. No oczywiście. Każdy musi odnaleźć
Teamfight roku.
No bo się wszyscy wywalili od nich.
powołanie. A nieprawda.
Nie, ja byłem daleko. Ja tylko biłem. Ja tym rakanem próbuję tam się wbić.
Lubię placki.
<laughs> Okej.
Pok.
<laughs>